Dziś dla odmiany konsola Xbox 360, ale nie tak do końca. Konsola w wersji FAT, a dokładniej Jasper, którą udało mi się kupić za niecałe 150 zł. W zestawie mamy oczywiście konsolę, dwa oryginalne bezprzewodowe pady, a do tego całe okablowanie i grę FIFA 17. Wisienką na torcie jest dysk 240 GB z limitowanej edycji Final Fantasy XIII, ale o tym za chwilę. Przyszła też kolej na wady tego zestawu, a tych wyjątkowo nie ma zbyt wiele. Konsola o dziwo nie ma problemu z wysuwaniem tacki, co jak wiadomo jest standardem w wersji FAT, a jeśli chodzi o wygląd, to naprawdę jest zachowana w bardzo ładnej kondycji. Jedyny problem tego zestawu to pad, który widzicie na ekranie. Tak więc dzisiaj pozostaje wymienić jedynie dwa analogi i ten zestaw będzie moim zdaniem całkiem ciekawym kąskiem. A o co chodzi z tym dyskiem? Okazuje się, że była to pierwsza wersja gry Final Fantasy wydana na konsolę firmy Microsoft. Oczywiście, jak łatwo się domyślić, nie zabrakło także pudełka sygnowanego bohaterami z tego tytułu i samej gry w wersji pudełkowej. Mam nadzieję, że podbije to wartość konsoli na rynku wtórnym. Nie wiem, czy ktoś z Was też tak ma, ale ja gdy kupuję używaną konsolę, pierwsze co robię, to rozbieram pady i dokładnie myję obudowę, gałki i wszystkie przyciski tak, aby pozbyć się tego całego, bo ja wiem, tłuszczu i brudu po poprzednim właścicielu. W tym egzemplarzu ktoś trochę po sobie zostawił. 4 śrubki w tym padzie to i tak całkiem niezły wynik. Spodziewałem się, że będzie gorzej. Obawiałem się pourywanych gniazd na śruby czy coś w tym stylu. O, znalazła się brakująca część. A już myślałem, że jakiś pies się nią najadł. Żeby ten film nie był tylko o naprawie analogów, pokażę Wam, czego ja używam do rozlutowywania elementów. Od razu zaznaczę, że ten film nie jest niestety sponsorowany i jest to jedynie moja prywatna opinia. Profesjonalna rozlutownica to dość droga zabawka, na którą nie każdy może sobie pozwolić. Dlatego każdy, kto chce ułatwić sobie rozlutowywanie, powinien zaopatrzyć się w takie właśnie urządzenie. Kosztuje coś około 30 zł, a naprawdę bardzo usprawnia pracę. Zresztą zobaczcie sami. Jak na razie dla mnie jego jedyną wadą jest to, że grubsze piny niestety będziemy musieli odsysać plecionką, bo rozlutownica ma dość wąskie gardło, ale myślę, że to i tak nie skreśla tego urządzenia. Analog jest nasz. Myjemy płytkę.
Niestety w tym momencie okazało się, że drugi analog także wymaga wymiany. No i mamy komplet. A tutaj nowiutkie analogi wskakują na miejsce. Wszystko wewnątrz polutowane, a obudowa dokładnie wyczyszczona. Pozostało już tylko przykleić te dwie nóżki naprowadzające i gotowe. Szybki rzut okiem, czy analogi śmigają i jesteśmy w domu. Udało mi się dopasować takie srebrne śrubki, dlatego wymieniam wszystkie na nowe.
Ostatnie kliknięcie i gotowe. Co powiecie na taki design z czarnymi gałkami? Pozostało już tylko sprawdzić, czy może za mocno je dokręciłem i gotowe. Jeśli film się podobał, zostaw suba i łapkę w górę. Dziękuję wszystkim za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek. Cześć!